Witam Was, moi drodzy. Zaprezentuję Wam dzisiaj trzy moje ulubione akcje, które wykorzystywałem podczas tych 28 lat mojej kariery zawodniczej. Te akcje, które dziś zaprezentuję, to moje ulubione techniki, które bardzo często przynosiły mi sukces w moich walkach. Będę starał się Wam je pokazać najpierw wolno, później tak jak się już to powinno wykonywać, a następnie posłużę się przykładami, jak to wyglądało już na robocie. Zaczniemy od mojej ulubionej akcji, czyli lewy prosty, prawy sierp. Z czego musimy pamiętać, że lewy prosty z krokiem w przód i prawy sierpowy również dochodzimy z małym krokiem. Czyli dwa ciosy, dwa kroki, z tym, że ten lewy prosty z krokiem w przód, znaczący krok do przodu. To jest skrócenie dystansu. Kolejna akcja. Lewy sierpowy z krokiem w przód, zejście z linii ciosu i prawy sierpowy. Jeszcze raz wolno. Pa! Zejście, pa! Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!
I trzecia akcja, bezpośredni prawy cep. Moi drodzy, czujecie, że jesteście w dystansem? Wysoko ręce, zwód i prawy cep. Prawy cep, jeżeli macie dobry dystans, można zadać z miejsca, a jeżeli nie macie dystansu, to można też go zadać z krokiem, to jest trudne teraz, co wam pokażę, z lewym krokiem w przód. Czyli pokażę wam dwa warianty. Pierwszy to jest uderzony z miejsca. A teraz uwaga, bo to jest taka asymetryczna akcja. Prawy cep zadany z lewym krokiem w przód. Stanę troszkę dalej, żeby zrobić dłuższy ten krok, żeby wam pokazać. Moi drodzy, jak wam się spodoba ta lekcja, będę mógł zrobić dla was kolejne. Zobaczymy, jakim odbiorem się przyjmie. Pozdrawiam was serdecznie.